No dzień dobry, jak tam? Czujesz już tą małą presję tego, że trzeba robić podsumowanie roku? Kiedyś to trzeba było postanowienia robić, bo to było takie nowy rok, nowa ja. Bardzo dobrze widziane, że my chcemy tutaj zmiany. Yy, najlepiej oczywiście zmienić swoją sylwetkę, rzucić palenie i te wszystkie klasyki. A teraz jeszcze bardzo dobrze widziane jest podsumowanie. Yy, najlepiej, jeśli zrobi się w to bardzo szybkiej, dynamicznej, z ekstra muzyką rolce. Najpiękniejsze w tych modach i trendach jest to, że my możemy wybrać, czy my chcemy z tego skorzystać i czy my chcemy dołożyć swoją cegiełkę do tego wszystkiego. Ja zdecydowałam się, że chcę, ale w podcaście, czyli dla odbiorców, którzy są ze mną najbliżej, którzy mają tą uwagę tych piętnastu minut, aby posłuchać czegoś dłużej, a reszta co mnie to obchodzi tak naprawdę, nie? Ktoś sobie po prostu, wiecie, przeskroluje moje życie, zobaczy, co mi się udało, co nie, za chwilę o tym zapomni. Jeżeli to robisz dla kogoś, to to nie ma sensu moim zdaniem. Najlepiej to zrobić dla siebie, a ja właśnie dla siebie sobie tutaj gadam, a też poniekąd dla ciebie, bo tak sobie to wyobrażam, że po prostu siedzimy sobie przy kawie i gadamy. Ja ci mogę powiedzieć, co mnie się udało, a co się nie udało i ty mi też możesz powiedzieć, chociaż podcast to relacja jednostronna akurat, no to wiadomo, że można do mnie napisać, prawda? Kontakt małpa agata borowska kropka p l. Jak masz jakieś przemyślenia, albo w komentarzu na YouTubie można, przemyślenia na temat swojego roku, to ja chętnie to przeczytam, żeby to nie była taka, wiecie, że ja tu wyrzuciłam swoje i zero wzajemności, nie? No dobrze, ale o relacjach to jeszcze będę mówić w trakcie, a tymczasem przejdźmy do liczb. <laughs> Nie, żartowałam. <laughs> Przejdźmy do dżingla. Z tymi liczbami to żart, bo ja po prostu trochę z siebie tutaj się podśmiewam, że słabo mierzę swoje postępy, jeśli chodzi o tworzenie kontentu, że statystyki przeanalizować kogoś innego to luzik, ale żeby swoim się zająć, no to grunt, że jest regularnie, no ale co dalej? Dlatego myślę, że to w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku trochę ulegnie zmianie i będę mogła Ci powiedzieć może o trochę innych liczbach niż to, ile nocy udało mi się przespać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku bez y, przeszkód, bez wyrwania ze snu. Y, jest to okrągłe zero, spoiler. Dlatego no to był kolejny wspaniały rok, kiedy nie mierzyłam jakichś swoich postępów, ale one są i bardzo się cieszę, że w dobie tego, że opiekuję się dwójką dzieci na co dzień moich kochanych i jeszcze próbuję tutaj dobrze jeść, się wysypiać i w ogóle, no to to, że content się ukazuje regularnie, myślę, że jest dużym plusem. Ale właśnie mam taką refleksję, już od razu ją powiem, z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, że tworzenie swoje i twórczość, jeśli jest dla Ciebie ważna, to ona musi mieć swoje miejsce w kalendarzu. Bo u mnie, kiedy priorytetem jest stworzenie tekstów czy ogarnięcie jakichś technicznych aspektów y, twórczości moich klientów, no to to, co ja mam stworzyć dla siebie, schodzi na dalszy plan. I wiedziałam, że tak jest i w sumie wyraziłam na to zgodę poprzez wybieranie tych aktywności, które wybierałam, a zaniedbując czy zostawiając w tyle trochę swoją działalność, taką, wiecie, żeby posta jakiegoś y, zrobić, ale potem sobie myślę, kurczę, no dobra, może tego bloga było mało, ale podcast jednak cały czas był regularnie, więc to i tak jest dobrze. Po prostu brakuje trochę pisania. I mimo, że właśnie w tym roku, który mija, zaczęłam pisać czterysta słów dziennie, no to mimo to ten blog jednak nie jest tak często aktualizowany, jak mi by się marzyło. Ale bardzo Ci polecam takie regularne pisanie. To jest odkrycie dla mnie tego roku, że to faktycznie działa, <laughs> że po prostu siadasz bez rozpraszaczy i coś robisz. To jest, to jest tak oczywiste i ja po prostu powinnam się pewnie nazwać tutaj pani od oczywistości, ale naprawdę coworking na przykład Natalii Dolżyckiej, do którego dołączyłam w tym roku, plus wcześniej napisanie sobie w tabelce, ilu słów napisałam, no pomogło mi naprawdę rozpocząć sporo tekstów, że one nie są skończone, okej, no tak jak mówiłam, priorytety były inne, a w międzyczasie przybywało klientów, więc moje rzeczy leżały zaniedbane, schodziły na dalszy plan. Jednak już drugi raz o tym mówię, że zaniedbane, więc coś w tym musi być, że to trzeba zmienić. To pokazuje, że jak się skupimy i od, odciągniemy się trochę od tych rozpraszaczy, to naprawdę możemy robić dużo rzeczy. I nie ma cudów czekania na wenę i chciałabym to powtórzyć jeszcze raz i ten rok mi to dosadnie pokazał, że ja mogę pisać. Tylko po prostu muszę na to znaleźć czas, przestrzeń i miejsce i określić sobie, kiedy to będę robiła, bo to bardzo łatwo jest zepchnąć na dalszy plan, a ja akurat twórczości bardzo potrzebuję w swoim życiu. I wiecie, my spychamy na dalszy plan sen, zdrowe jedzenie, bo trzeba to zrobić na szybko, jakąś swoją rozrywkę, chociażby minimalną i in, inną niż scrollowanie, tak? Social mediów, które są taką prostą rozrywką, które na, do, na dłuższą metę dla mnie nie przynoszą nic dobrego. Jak długo tak będziemy robić, to ja nie, nie, nie wieszczę sukcesu. No, co prawda muszę powiedzieć, że faktycznie owszem, w dwa tysiące dwudziestym drugim y, zalogowałam się na TikToku, zarejestrowałam się, trochę się zgrywam, <laughs> ale to jest dla mnie spoko, wiesz, bo nie mam tego nawyku, jak odblokowuję telefon, że trzeba wejść na TikToka. I bardzo tego pilnuję, żeby się tego nie nabawić i od czasu do czasu, jak już naprawdę nie mam co robić, yy, ja nie mam co robić, no ale jak akurat jestem z tym telefonem i mówię, o, mam chwilę, mogę sobie zobaczyć, co tam na TikToku i wtedy wchodzę, parę razy się zaśmieję. Jest to naprawdę dla mnie taka najprostsza rozrywka, z której jeszcze szponów potrafię się wyrwać. I z tego jestem bardzo zadowolona, że tam nie wpadłam tak i nie zostawiłam połowy życia. Więc social media też mogą być ok, pod warunkiem, że my jakoś pilnujemy tego, aby były dobre.
No i właśnie chciałabym się podzielić tym, że no już zaszło totalne odpuszczenie, jeśli chodzi u mnie o Instagram, że tak jak mam napisane w biurze, ściągam presję z twórców, to z siebie samej na początku to ściągnęłam, bo kręciłam przez jakiś czas te rolki i, i chciałam w tym być, podobało mi się to, ale tak na dłuższą metę to, no, czy to nie przez to trochę tego bloga było mniej, czy to nie przez to czasami montowałam podcast na ostatnią chwilę, no jednak priorytety, nie? To ma duże znaczenie, dlatego będę bardzo pilnowała tego, aby moja y, obecność na Insta w tym przyszłym roku była y, intencjonalna, czy to będzie dobre słowo, zaplanowana, no nie wiem. Chciałabym mieć jakiś harmonogram publikacji dla siebie na Insta, ale ja wiem, jak to jest, że potem na tej smyczy algorytmu chodzę i że trzeba zaglądać i rozmawiać z wami i oczywiście bardzo to lubię, no ale nie potrafię jeszcze tak wyznaczyć granicy, że ej, miałaś się zająć teraz swoim tworzeniem takim bez rozpraszaczy, a ty tutaj sprawdzasz, czy ktoś cię tam kocha. No, no to tak z tym tworzeniem ten rok naprawdę mi uświadomił, że jeżeli ja nie znajdę w kalendarzu czasu dla tego, aby się w ten sposób realizować, to w pracy twórczej, którą też uprawiam, no to zawsze będę robić to tylko dla kogoś. To jest oczywiście zarąbiste, no bo to jak ja przechodziłam na urlop macierzyński, to myślałam o tym, wow, a może to jest ten moment, aby właśnie zacząć jednak yy, żyć z pisania. I w tym momencie, kiedy już nie wracam do korporacji, okazuje się, że no doszłam do tego. Mogę otworzyć szampana i mimo, że nie jest to taka sama pensja i że yy, no koszt tego dojścia do tego był bardzo duży, no to okej, ryzykuję i rezygnuję z tej stałości i stabilności i zobaczymy, co życie przyniesie. No dla Agaty z dwa tysiące dziewiętnastego, która się bardzo tego bała i miała takie, no nie wiem, duże poczucie kontroli i strachu, a teraz na luzie stwierdza, co ma być, to będzie, to to jest ogromna praca. I tutaj tak, chciałabym w Twojej obecności przybić sobie pionę i ten sukces uwieńczyć, bo to kurczę jest sukces. Muszę sobie w końcu nazwać to po imieniu, że zrobiłam to. A nawet jak za rok stwierdzę, że dobra, wracam tutaj, ciepła posada, jednak fajniejsze, no to co, no, jakoś będzie. Tutaj po tym wybuchu radości i uzewnętrznienia się przed tobą, no to chciałabym ci doradzić, żeby jednak swoją twórczość, jeżeli masz takie plany, traktować poważnie, jeżeli chcesz pisać, malować, cokolwiek robić, to potrzebujesz do tego przestrzeni i potrzebujesz też spokojnej głowy. I to mi pokazały właśnie też relacje z klientami w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, że no owszem, ja mogę ciągle robić coś dla kogoś i przyjmować wszystkie propozycje, jakie do mnie przychodzą, no ale to zawsze będzie jakimś kosztem. I na samym początku to jest oczywiście super, no bo jednak chcesz sobie tą bazę klientów stworzyć i w ogóle, ale potem, jeżeli ma być miejsce na coś twojego, no to rozważ sobie, jak to zrobić, żeby to miejsce po prostu mieć. Bo my potem marudzimy, jacy jesteśmy w wiecznym zapierdolu i że nie mamy czasu, no ale kto z nas to zrobił, że nie mamy czasu? No my jesteśmy za to odpowiedzialni moim zdaniem. Więc y, nawet chyba nie powinnam w subiektywnym podcaście dodawać, że moim zdaniem, nie? Wiadomo, że moim. No więc my możemy coś z tym zrobić. Rozumiem, że są trudne sytuacje, kredyty i te sprawy.
To już pozostawiam każdemu z nas do rozstrzygnięcia sobie w swojej głowie, jakie są priorytety. I doświadczyłam w tym roku też, jak to jest, jak boli brzuch, przez to, że nie wiem, są jakieś setne poprawki w tekście, że się gdzieś współpraca nie układa, że trochę się do niej zmuszam i cieszę się, że puszczam to wolno już pod koniec tego roku i że wiem, że spokój głowy jest najważniejszy. No bo co jest innego niż spokój głowy ważniejsze? W moim odczuciu w tej nazwie spokój głowy się zawiera całość tego zdrowia, które my możemy mieć. Myślę, że tłem do tych wszystkich rozmyślań i tego, że trochę się moje myślenie skierowało na inne tory, była wojna w Ukrainie i już w lutym <laughs> wiedziałam, że te wszystkie postanowienia o na przykład, nie wiem, Duolingo, języku czeskim, czy tam graniu z mężem w planszówki są takie oderwane trochę od rzeczywistości. Takie mi się wydawało, że nagle jestem w rzeczywistości zupełnie innej, w której się trzeba odnaleźć, w której jest takie spektrum emocji, no trudno mi aż sobie przypomnieć to, jak to było. Starałam się te emocje też na bieżąco przeżywać, żeby ich gdzieś nie wytłumiać, żeby do mnie nie wróciły ze zdwojoną siłą, ale ten strach, ta bezradność wobec tego, co się dzieje za wschodnią granicą, to snucie planów awaryjnych, te próby odnalezienia się i odpowiedzenia na tą bezradność, że co teraz, no były strasznie ciężkie i ja chyba tego nie muszę za bardzo mówić. Jestem wdzięczna za to doświadczenie, bo bardzo dużo mi pokazało i w sumie ta sytuacja cały czas trwa i muszę przyznać, że trochę jednak priorytety u mnie też się zmieniły i może właśnie to było tło poniekąd do tego, abym sobie mogła poukładać dużo rzeczy na nowo. I w ogóle praca też z emocjami, nie? No jednak emocje to są skurczybyki, <laughs> w sensie są okej, bardzo dużo nam mówią, ale potrafią się gdzieś tam poukrywać w różnych częściach ciała i potem się okazuje, że mamy jakieś problemy zdrowotne, a tu ups, to wcale nie tak, że nas klimatyzacja owiała, tylko coś tam się innego w głowie mieli, powiedziałabym. Wgłębienie się trochę w to, co my czujemy w środku, myślę, że jest kluczowe też, żeby nasze życie się zmieniło na różnych frontach, że jak pra- zaczynamy pracę nad sobą, taką naprawdę zaangażowaną i taką, no, od trzewi, to myślę, że to zaczyna oddziaływać na wszystkie aspekty naszego życia. Wiadomo, że to nigdy nie będzie proste. To jest czasami jest euforia, a czasami yy, wkurzenie jakieś sprzed dziesięciu lat i coś, i trzeba się z nim ponownie zmierzyć. Natomiast bardzo to pomaga i też jak wszyscy mówią o stawianiu siebie na pierwszym miejscu, to <laughs> wiecie, my sobie to możemy wyobrażać jako to, że no dobra, no to dzisiaj yy, mąż weźmie dzieci, a ja sobie wezmę prysznic i to jest stawianie się na pierwszym miejscu. No i faktycznie, no może być. Yy, no tylko jeżeli to jest na dłuższą metę radzenie sobie z jakimiś emocjami, które nie wyszły, no jest to krótkodystansowe działanie. Więc to jest też wniosek z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ciekawe, czy się zgadzasz, czy nie, ale to też nie jesteśmy tutaj od zgadzania się, nie? Możesz mieć zupełnie inne zdanie i możemy sobie o nim pogadać. Więc tak, emocje na pewno w tym roku grały bardzo dużą rolę. Relacja ze sobą.
Pozbycie się takiego strachu, który w zasadzie nie był mój, no bo no co się stanie, jak, nie wiem, złożę wypowiedzenie, no i co się stanie? Albo no nie zrobię teraz tego zlecenia, tylko jutro do tego usiądę i co się stanie? I okazuje się w moim przypadku akurat, że jak nie ma tego bicza cały czas, to nadal można działać. Jak nie usiądę dzisiaj do tego tekstu, to i tak się jutro na to znajdzie czas. Szalone odkrycie. No i ten rok był też dla mnie rokiem relacji. Pojechałam wnet na drugi koniec Polski na akademię, na konferencję Akademii Korekty Tekstu w czerwcu i z dwójką dzieci akurat przeżywających najróżniejsze emocje, tak <laughs> odnośnie do emocji. To było dosyć ciekawe doświadczenie, powiedziałabym. To by był eufe- to jest eufemizm w tym przypadku, ale nie żałuję. Pomyślałam sobie, że właśnie do tego dążę i do tego są mi potrzebne internety w kwestii relacji, żeby te relacje jakoś w ten świat offline też przerzucać, bo to jest bardzo ważne. I niektórych już mam numery telefonu tutaj, także nawet jak zniknę sobie kiedyś z Instagrama, bo nagle stwierdzę, że to już koniec mojej bytności tam, to nie będzie mi żal, że no nie mam z kimś kontaktu, a to głównie w social mediach po to jestem. Myślę sobie, że te relacje są bardzo ważne i też w swoich współpracach na to stawiam. Ten rok mi pokazał, że ja lubię być częścią czegoś większego i że fajnie, jak masz dla mnie coś pojedynczego, możemy się poznać, zobaczysz, jak ja pracuję. Pojedynczego w sensie zlecenie, nie? Na korektę, na jakiś tekst. A najfajniej jest, jak tak mogę wsiąknąć trochę w twój, twój system pracy, w twoją działalność, w twoje wartości też i tym samym się trochę tak do tego dopasować i móc, móc te treści dla ciebie no dopasować jak najlepiej. I skutkuje to tym, że w sumie ja w przyszłym roku no już niemal nie mam mocy przerobowych na to, aby y, nawiązać nowe współprace. Na stałe współprace to może jedno, dwa. Na aktualnie miałabym miejsce. Y, zależy też w jakiej objętości, no bo, tak jak powiedziałam wcześniej, no muszę też stworzyć swój content i twórczość, uskuteczniać. A jeszcze inna kwestia, że no chcę obsłużyć wszystkich tak jak umiem najlepiej, a mając za dużo ludzi na głowie, no to yy, i za dużo rzeczy, no to ja będę jakieś ochłapy przysyłać, a nie konkretne działania i takie, po których nie trzeba poprawiać, więc tego się bardzo trzymam, żeby jakość była zachowana. No i jeszcze kwestia tego, że przecież jestem z dziećmi długo i to jest dla mnie ważne, więc nie będzie tak, że nagle mi się pojawi czterdzieści godzin w tygodniu, które mogę wykorzystać, <laughs> tylko ja jadę tutaj na dwóch godzinach dziennie i I tyle. I dla mnie to było ważne odkrycie, żeby sobie powiedzieć, jak ja mogę pracować aktualnie, na ile mnie teraz stać, już żeby ten mózg zrozumiał, że to nie są te czasy, kiedy on dziesięć godzin indora po prostu jeździ cały tydzień. Nie chcemy tam utknąć, pedałować w miejscu, tylko już trzeba z roweru zejść i iść dalej, więc nastawienie się też musiało zmienić, żeby samemu się nie zajechać. Dlatego jeżeli szukasz takiej osoby relacyjnej i zależy ci na fajnych, luźnych, ale też konkretnych współpracach, to możesz się do mnie odezwać i podziałamy. I pomyślimy, co możemy zrobić w kierunku tego, żeby twoi odbiorcy byli ukontentowani.
dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zaczynam z nadzieją i z zaufaniem i głównie zaufaniem do siebie. I myślę, że to jest ważne, żeby zaufać. Można Bogu, można wszechświatowi, można energii, można samemu sobie. I to bycie dobrej myśli jest ważne, a jak czujemy, że jesteśmy złej myśli, to może warto się przyjrzeć, czy my po prostu nie powinniśmy czasami pójść spać, poprosić o pomoc albo zrobić coś, co pomoże nam nasze wyczerpywane zasoby zregenerować. I chyba z taką myślą właśnie zostawię Cię tutaj. Mogę zaproponować jeszcze postawienie na skupienie w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Usiąście i <laughs> zrobienie czegoś bez tuzina rozpraszaczy naprawdę jest bardzo satysfakcjonujące. Ja czuję też tą satysfakcję cały czas, kiedy klikam opublikuj na blogu albo kiedy zamieszczam podcast i nie chcę sobie tego odbierać, więc w tym skupieniu myślę, że automatycznie się znajdzie więcej miejsca na to, aby można było też się tak twórczo bardziej realizować. To znaczy, no, w tym roku mijającym podcast był regularnie co dwa tygodnie i, i były też jakieś krótkie filmiki na, na Instagramie, no ale jednak moim rdzeniem, korzeniem jest pisanie i tego mam bardzo mało dla siebie czy dla rozwoju, no to trzeba po prostu zmienić, bo jak nie teraz, to kiedy? Mogę cały czas mieć wymówki, że tutaj dwójka dzieci, że tu trzeba gotować, że nie wiadomo co, ale to jest kwestia priorytetów wszystko. I cieszę się, że mam taką wygodę i zapewnione wszystko, co potrzebuję, żeby móc sobie właśnie tak mówić, że to jest kwestia wyboru, bo niektórzy tak nie mają i muszą się właśnie na tych elementarnych rzeczach skupić. Doceniamy to, co mamy. Dziękuję bardzo, że tu jesteś, szczególnie jeżeli to jest kolejny odcinek Podkastynacji, który słuchasz, bo jak to mówi Kazik, gdyby nie było was, nie byłoby nas. Do usłyszenia i powodzenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim.